Siemanko ludziska, z tej strony Arthas i zapraszam was na kolejny odcinek Harry'ego Pottera. W poprzednim odcinku bawiliśmy się chyba w kraba i w kraba. Byliśmy krabem albo Goylem. Goylem. Byliśmy Goylem. No i byliśmy w salonie ślizgonów, gdzie chcieliśmy wydobyć od Malfoya, kim jest dziedzic Slytherina, no ale oczywiście nam się to nie udało i na pewno dziedzicem Slytherina, Slytherina nie jest Malfoy. A teraz musimy iść po prostu na trzecie piętro, na lekcję eliksirów, by nauczyć się kolejnego zaklęcia. Zobaczymy, jakie to jest zaklęcie. Dobra, lecimy. Dawno mnie już nie było, dawno nie nagrywałem i muszę się wczuć w nagrywanie, bo byłem jakiś czas chory, wiem, wakacje chory i trochę dziwne, ale deszcz nas padał i ja latałem po deszczu na podwórku. Ale mniejsza, za dwa tygodnie szkoła i trochę lipa.
Szybko! Nie chcemy się spóźnić do profesora Lockharta. Co to znaczy my?
Yy... To chyba Harry powiedział, co to znaczy my i się głosy pozmieniały jakoś dziwnie, ale dobra. Mniejsza. Lecimy na te trzecie piętro. To jest piętro drugie. Albo pierwsze nawet. Nie, drugie. I tu jest trzecie piętro, dobra. Czyli nauczymy się kolejnego zaklęcia. Idziemy na obronę przed ciemnymi mocami. Mam nadzieję, że nie pomyliłem, co robiliśmy w ostatnim odcinku, bo naprawdę nie pamiętam. Dawno nagrywałem Harry'ego Pottera.
Gryfoni, witajcie znowu na swojej ulubionej lekcji.
No nie jest to moja ulubiona lekcja.
Proszę poczekać z aplauzem, aż opanujemy Spongify. Harry Potter, wyglądasz na spragnionego odrobiny wiedzy.
Znowu my. Lipa.
Podejdź tutaj, pokażemy im, jak to się robi.
Ale mam szczęście.
No, super.
Skup się na symbolu przed sobą. Niech moja uroda cię nie rozprasza. Różdżka, którą widzisz przed sobą, będzie się poruszała po symbolu. Kiedy różdżka znajdzie się dokładnie nad strzałką, wciśnij odpowiedni klawisz strzałki, by trafić w cel. To ćwiczenie ma trzy części. W każdej musisz dokładnie i we właściwej chwili wcisnąć wszystkie klawisze, by przejść dalej. Początek pierwszej rundy.
No to lecimy. Góra, bok, bok. To jest łatwe. W pierwszej części Harry'ego Pottera było to, to o wiele trudniejsze narysowanie myszką takiego samego symbolu. No ale żeśmy chyba wszystkie lekcje zaliczyli. Pierwszy raz żem zaliczył, mówię wam. Wtedy te lekcje. Cztery z rzędu.
Znakomicie, Harry! Przechodzisz do następnej rundy. Pięć punktów dla Gryffindoru! Początek drugiej rundy.
No wtedy, żem chyba pierwszy raz na wizji <laughs> zaliczył wszystkie cztery lekcje. Ale to mniejsza, nigdy nie zaliczyłem. Ale było, minęło, fajna część była. Ale się skończyła, jedenaście chyba odcinków z tego wyszło. No tu jest oczywiście więcej, bo to jest dłuższa gra. Znacznie dłuższa. Najdłuższa część chyba.
Znakomicie, Harry! Przechodzisz do następnej rundy. Dziesięć punktów dla Gryffindoru!
Jej, mamy tyle punktów, że masakra.
Początek trzeciej rundy!
Lecim. Bum, bum, bum. Najdłuższa chyba kombinacja. Bum, bum, bum. Tu góra, dół. Ło, ale fajnie. Mogę to robić z zamkniętymi oczami. No nie, zamkniętymi to może nie. Jej, jakie to proste.
Bardzo dobrze! Wykonałeś <clears throat> wszystkie potrzebne ćwiczenia.
Fajnie.
Piętnaście punktów dla Gryffindoru! Udało ci się, Harry. Opanowałeś Spongify. A teraz czas na moje świeżo przygotowane wyzwanie Spongify, które niedługo będzie światowym standardem.
I znowu sprawdzian. Hm, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie. Dobra, ale teraz Spongify.
Harry Potterze, witaj w wyzwaniu Spongify. By je ukończyć, musisz znaleźć gwiazdę ukończenia, która znajduje się kilka pięter nad nami. Postaraj się odnaleźć ją jak najszybciej. Jeżeli twój czas się skończy, zanim znajdziesz gwiazdę ukończenia, przegrywasz. Po drodze znajdziesz mniejsze gwiazdki. Dadzą ci więcej czasu i poprawią punktację. Radzę, byś spróbował znaleźć je wszystkie. Postaraj się, by zostało ci jak najwięcej sekund, gdy znajdziesz gwiazdę ukończenia. Im więcej czasu ci zostanie, tym więcej punktów przyznam twojemu domowi.
Dobra, czyli musimy znaleźć gwiazdę ukończenia, jak zwykle. To jest moje...
W całym Hogwarcie poukrywane są dywany Spongify. Jeśli rzucisz na nie zaklęcie Spongify, wyrzucą cię na wyższy poziom. By znaleźć ukryte platformy Spongify, szukaj na podłodze tego symbolu.
To jest mój ulubiony sprawdzian, naprawdę fajny. No może mało czasu, ale jest naprawdę jeden z, jednym z najlepszych <laughs> sprawdzianów tutaj. Jak nie najlepszym. Bardzo śmiesznym i fajnym. Szybkim. I wcale nie nużącym.
Chochliki to niemiłe stworzenia, które lubią zjadać małych chłopców. Nie daj im się do siebie zbliżyć, ich ukąszenie jest bardzo niebezpieczne. Możesz je przewracać za pomocą flipendo jak gnomy, a <clears throat> potem wrzucać do gnomiej dziury, by się ich pozbyć.
No, tylko że z nich nie dropi nic tak z, właśnie z gnomów. Po prostu bierzemy, wrzucamy i tyle. Gnomy są lepsze, ładniejsze, fajniejsze.
Bardziej takie milutkie. Grubaśne. Dobra, ale mniejsza tam gnomy, gnomy, mamy tu skrzyneczkę. I pierwsza lokacja. Znaczy pierwszy taki sekret odnaleziony, jest ich szesnaście, no nie wiem, czy wszystkie odnajdziemy. Ale mam nadzieję, że tak. Przyciszę sobie trochę słuchaweczki, bo nie wiem co, nie słyszę co mówię. Dobra. Yy, I tak, co my tu mamy? Tutaj mamy coś takiego, dobra, może się nam uda. Parkour mamy opanowany. <laughs> Dobra. Ale lecimy tam. No i teraz jak ja tutaj... Aha, to tutaj jest takie coś fajne. I gwiazdeczka. Aha, to takie, takie buty. Tylko jak się tam dostać? To jedzie, jedzie, tutaj jedzie. Dobra, fajnie. Tylko fasolki, no niestety. Nie ma tu nic, nie. <clears throat> Dobra, ale tam znaleźliśmy drugą już gwiazdę sprawdzianu, jest fajnie. Nie powiem. Nawet o tym nie wiedziałem, zapomniałem o tym. Dobra, no. Spongify i lecimy. Tu nic nie ma, nie. No i trzecia gwiazda sprawdzianu. Księga zapisu. I jakaś zagadka teraz. Musimy ją rozwiązać. Oczywiście, jak to zwykle w Harrym Potterze bywa. Jakieś utrudnienia, znowu do góry poleciała gwiazda. Musimy ją zrzucić oczywiście na dół. Ale jak to zrobimy? Najpierw pozbądźmy się tych chochlików. Bo naprawdę trochę damage'u zadają i to dużo. Jak na takie niepozorne stworki. Chodź tutaj. To chyba pół H P zabiera, nie wiem. Nie pamiętam już, ale wiem, że dużo. I jak y, się przebudzą, jak je tak dłużej trzymamy i się przebudzą, to gryzą w ramię, no i też zadają dużo obrażenia. Ale my się staramy, żeby nam nie zadały obrażenia. Dobra, przesuńmy to tu. Tam widzę... Coś mi tu tak szelesta, jakby... No właśnie, jakby Lumos i gdzieś tutaj niedaleko był. No właśnie, jest. Przejście. I tak szeleści. <clears throat> Dobra. Gwiazda... Znaczy gwiazda, karta. trzydzieści trzy brązowych kart i dwadzieścia jeden. Tak, czyli mamy prawie połowę, więcej niż połowę, jedną więcej niż połowę tych... Yy, trochę nierówno stoi. Srebrnych kart, no już lepiej, dobra. Srebrnych kart, no i teraz Spongify. Yy, co ja miałem tu zrobić? Już nie pamiętam. Aha, to się wchodzi tu. <laughs> Dobra. Teraz uważać, żeby tutaj na to nie wlecieć. No i mamy ten ketchup, jak ja to mówię, a to są eliksiry. Dobra, ketchup się wylał.
A my teraz lecimy na dół. Bo są kraby. Cztery będą, cztery. Cztery kraby. I tak, musimy się ich pozbyć oczywiście. Najlepiej się ich pozbyć, to tak robimy. Wow. No. To jest proste, oczywiście Harry Potter nie jest trudną grą, to jest gra dla dzieci. Późniejsze części są o wiele trudniejsze. Ale mniejsza. To jest gra dla dzieci, nie będziemy się tutaj... Wow, straciłem życie. <clears throat> Pół H P. O, srebrna karta. Super, podoba mi się to. I tak, tu mamy coś takiego. Rzucamy na to flipendo. Yy, aha, tam. <laughs> Ja się tak zastanawiam, gdzie jest ten dywanik. No i lecimy po gwiazdę ukończenia. No już powoli kończymy serię Harry'ego Pottera, jeszcze tam parę zadań nam zostało do ukończenia. Jeszcze został nam zakazany las, no i chyba już komnata tajemnic. Już nie pamiętam, nie, nie chcę tutaj spoilerować tych, co nie grali w Harry'ego Pottera nigdy. Ale to już mniejsza. Pamiętam, że tu gdzieś było ukryte przejście, tylko nie pamiętam. Coś mnie to... No właśnie. A, wiedziałem. Coś mnie tu śmierdziało. Dobra. Znaleźliśmy tajemne przejście. Wow. Chochliki kornwali-, kornwalijskie. Spadła ode mnie. Podwójne są. Bum. O, coś tu jest. Coś tu jest. Yy, tylko co? Co tu mamy? Tu jakieś przejście mamy, tylko jak się tam dostać? No kurde. Może... Nie. Hmm, jak się tu dostać? Jak się tu dostać? Przepraszam was na chwilkę. No i witam was z powrotem. Małe cięcie. No i tak, co ja mam, mam tutaj zrobić, żeby tam się dostać? Dobra, pomyśl, pomyślimy o tym później. No i znowu, żebym życie stracił, dobra. No. Lumos. Może te Lumos nas gdzieś doprowadzi. Tutaj? Dobra, dajcie mi tą żabkę, uleczę się trochę. Ale gdzie te Lumos nas doprowadzi? Tu mam, widzę, Spongify'a. A, tu jest coś takiego. Aha, to tu się leci, dobra. Szybko. No, nie złapał się.
No co jest? Dobra, nie skaczę tu jeszcze. Skoczę sobie. O, właśnie tak. No właśnie. Tu nic nie ma, ale tu jest korzeń. Ta kora drzewa wigen. No i co? Aha. To jest coś takiego. E, jesteśmy w tym miejscu, gdzie żabkę żeśmy mieli. I tu nam powinna spaść kora. Jest, dobra. Lecimy do góry. W trybie natychmiastowym, albo dobra, po co ja tu w ogóle przyszedłem. Mm, to musimy... Tu jest jeszcze jakiś, jakaś skrzyneczka malutka, taki schowek z fasolkami. My mamy Nimbusa dwa tysiące jeden, tak... O, mecz mieliśmy. I zapomniałem o tym. Dobra, to w, jak zakończymy to zadanie, to... I starczy nam czasu oczywiście. To pójdę na pojedynek. Zapomniałem o pojedynku, przepraszam was bardzo. Ło, lecimy. Dobra. Wow, a się wystraszyłem. No i wypiłem napój niechcący. Bo spację żem nacisnął. Dobra, mniejsza. <clears throat> Ja tak mówię cały czas, dobra, dobra, takie przyzwyczajenie. Yy, I tak, coś tu było, ja pamiętam. Przepraszam was, na chwilę znowu cięcie zrobię. No, jestem z powrotem, wow, tutaj mnie atakują. Nie było mnie przez chwilę i już atakują mnie. No i znowu zapomniałem ten licznik F P S-ów zmienić. Dobra, lecimy tutaj. Mam nadzieję, że dolecę, dolecę. Tu jest ta, jest ta skrzyneczka. Zapomniałem, jak to się nazywa. Ma taką specyficzną nazwę. Skrytka taka. Tutaj jest yy, taka jedna sprawa z sową. Mm. Zaraz to załatwimy. Nie, nie chciałem jeszcze. Ajajaj. Dobra, jesteśmy w tym samym miejscu? Nie. Lipa trochę. Ale nie, bo tu jest jedna sprawa z sową. Zaraz wam pokażę to. Dobra, załatwimy to szybciutko. Wow. Wow. W ogóle ja nie wierzę. Obrażenia dostałem. Ale nawalają. Leć się. Dobra, tu jest sowa. Ta sowa musi do nas podlecieć. Zabijmy tego chomika. O właśnie. Ta sowa nam otwiera przejście. Bardzo specyficzne przejście, do którego kiedyś nie mogłem wejść. Tam jest jeszcze jedna zasadnicza rzecz. O właśnie, coś takiego.
I tam trzeba wlecieć, bo tam... Wow! <laughs> Nie, no ja nie mogę, dobra, widzę się z wami po cięciu. No i jestem z powrotem. O, uderzyłem w mikrofon. Jestem z powrotem, mam teraz nadzieję, że nic się takiego nie stanie jak wtedy. To były dwa faile pod rząd, masakra. No i nie, ta sowa mnie też denerwuje. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, jest. Szko- szkoda, że tu save'a nie można zrobić. Dobra. No i jak tam się dostało? No, zawsze to mi zapominałem, chyba tak się skakało. Tak, tak się skakało. No i jest srebrna karta, jest. To co chciałem. A jak się teraz tam dostać? <laughs> O, o. Jak się tam dostać? Cholera. O nie! Nie będę robił już cięcia, bo to się... Jest trochę roboty przy renderowaniu filmu. A nie mam czasu na to. Jejku. Jak się stamtąd wydostać? Zapomniałem już. Niech pomyślę. Dobra, chyba ja, ja wiem już, jak to zrobić. Nie! Nie, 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 nie. Ło. Sowa najpierw. No, sowo. Szybciej! Nie mam czasu. Dobra. No właśnie, teraz to. Teraz boom. No właśnie. No ale jak tamto miejsce zaliczyć? Nie mam pojęcia. Dobra, mniejsza z tą kartą czarodzieja. Kupi się. Aha! <laughs> To tak było, dobra. Koniec tematu. Nie było nic. Dobra, to zaliczymy sobie tą kartę. To znowu będziemy pewnie tak latać, dopóki... A nie, nie będziemy latać, dobra. Jeju, tyle faili pod rząd, masakra. Dawno po prostu nie nagrywałem i, i się oduczyłem nagrywać. Zapomniałem, bo po prostu nie, że zapominałem, tylko chodziło, chodzi o to, że nie miałem czasu, chory byłem i miałem trochę swoich spraw. To niedługo szkoła się zaczyna i, i... No i jest trochę spraw do załatwienia.
Chochliki. Ja idę teraz do nowej szkoły, także wiecie. Jest trochę załatwienia. Yy, teraz to się powinno iść w tą stronę. Ale gdzie tu jest właśnie ten Lumos? Czy jeszcze jedno będzie właśnie, bo mi się wydawało, że jest jeszcze jedno takie przejście. Na jed-, na dwa Lumosy. Yy. Wow, spadek F P S-ów. piętnaście F P S-ów, nie wiem czemu. Coś chyba źle, źle zrobiłem. Bo to się powinno obrócić. Nie wiem, zaraz sprawdzę, co ja tutaj źle zrobiłem. Hmm. Coś źle zrobiłem na pewno. Jestem tego pewien na sto procent. No, na dziewięćdziesiąt procent. Że coś źle zrobiłem. Co ja źle zrobiłem? Dobra, mniejsza. Może się to naprawi. No nie, no coś źle zrobiłem, dobra. Mniejsza. A nie, do... <laughs> O nie, nie. Jeszcze ten. No właśnie. I teraz jest dobrze. Spadaj. Już szybciej. I pajączki, ale skill. Wow, nie trafiłem. Dobra, no za to zadanie, znaczy za ten sprawdzian dostaniemy mniej punktów, bo naprawdę mam mało czasu. Przez te moje faile. Ojej, teraz to. Trzeba wyczuć moment. Trzy, dwa. Dobrze, daliśmy radę. Ja tu zawsze się męczyłem. Bo zły moment zawsze wybierałem, ale teraz. Spadaj. No i skrzyneczkę mamy. Brązowa karta czarodzieja. Tam jeszcze u góry coś jest, ale no nie wejdę tam raczej. No tam jest jakaś karta, tylko jak tam można było wleść? Hmm. Dobra, nie będę przedłużał, bo to już dwadzieścia jeden minut filmu. Prześlę go na następny dzień. No i koniec. A to dokąd? Sprawdzimy? Nie, no tutaj. Dobra. Ile gwiazdek?
Znakomicie, Harry! Ukończyłeś wyzwanie Spongify.
Bo nie wiem nawet ile gwiazdek.
Pozostały czas zostanie teraz przeliczony na punkty.
dziesięć gwiazdek, wszystkie, a no dobra, spoko. sto czterdzieści sześć punktów, dziewięćset czterdzieści siedem fasolek, no i dziesięć gwiazdek.
Harry, ceremonia przyznania punktów zaraz się zacznie. Chyba nie chcesz przegapić.
Dobra, ale ceremonię punktów, dla ceremonii przyznania punktów pójdziemy w następnym odcinku. W następnym odcinku zaliczymy mm, dwie, a znaczy tu. Zaliczymy dwóch gości z, y, pojedyne, z pojedynku, czyli przesuniemy się na szóste miejsce. Y, no i mamy jeszcze meczyk Quidditcha. Też pójdziemy na niego, ale to wszystko zrobimy w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, lajkujcie, bo to zawsze zachęca mnie do robienia kolejnego odcinku. Dziękuję wam za wszystko. Trzymajcie się, na razie.